Psiemka! W dzisiejszym odcinku dowiemy się, czym właściwie jest psie przedszkole.
W przedszkolu uczymy głównie psy socjalizacji.
Porozmawiamy o błędnym odczytywaniu psiej komunikacji
Jednym z takich przykładów to jest ziewanie u psa.
oraz podejrzymy postępy w nauce psich przedszkolaków. W ramach cyklu przybliżania Wam psich usług odwiedziliśmy z kamerą jedno ze śląskich psich przedszkoli. Oczywistym jest, że sposób prowadzenia, zasady przyjęć czy nawet program zajęć w innych tego typu placówkach może być zupełnie różny. Jednak wszędzie znajdziemy wspólny mianownik – naukę psów, a w większości przedszkoli również ich właścicieli. Tego typu forma szkoleń z roku na rok staje się coraz popularniejsza, więc zaryzykuję stwierdzenie, że już dziś znajdziecie podobne kursy w swojej okolicy, a przynajmniej w każdym większym mieście. Zanim zaczniemy, przypomnę tylko, że jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, zachęcam, by to zrobić. Każda subskrypcja przekłada się na realny rozwój kanału, więc mówcie o nas, zapraszajcie znajomych, a tymczasem wracamy do dzisiejszego tematu.
No to ja mam na imię Olga.
To jest Ania.
Ja się nazywam Ania.
I razem tworzymy od jakiegoś czasu szkółkę Pies Inaczej. Kim jesteśmy? Jesteśmy behawiorystkami, jesteśmy zoopsycholożkami i trenerkami psów.
A co to jest to psie przedszkole?
No, w psim przedszkolu uczymy głównie psy socjalizacji, uczymy komend, ale tak naprawdę najważniejsze to jest nauka komunikacji psów oraz nauka właścicieli, w jaki sposób pracować z psem.
Tak, bo wszyscy myślą, że psie przedszkole to jest zostawimy sobie pieska, pójdziemy sobie i my oddamy pieska, który działa już tak, jak byśmy chcieli. Nie. Prawda jest taka, że psie przedszkole <laughs> to jest głównie szkolenie dla opiekunów, żeby wiedzieli, jak z tym psem pracować, nie tylko w tym okresie szczenięcym, tylko tak naprawdę przez całe życie.
Jak pada hasło psie przedszkole, to ludzie mają bardzo różne wyobrażenia tak naprawdę. I ja muszę się przyznać, że też do końca nie wiedziałem, na czym to polega. Troszeczkę myślałem, że to jest tak jak z dziećmi, że przychodzi się, zostawia pieska, no on się tam będzie szkolił, no i mamy problem z głowy. Ale to nie do końca tak wygląda. Właściciel też musi być troszeczkę zaangażowany, tak?
Tak, słuchajcie, są szkoły, które robią takie stacjonarne szkolenia i zostawiamy tam wtedy psa i pies uczy się danych kompetencji. Natomiast troszeczkę my wychodzimy z takiej filozofii, że do szkolenia i do tego, żeby ono było skuteczne, potrzebny jest ten opiekun, bo tak naprawdę ten pies nie będzie mieszkał ze mną jako z trenerem, tylko będzie mieszkał z tobą jako z właścicielem, tak? I to ty sobie musisz po pierwsze wypracować zaufanie z tym psem, musisz wypracować sobie jakiś system komunikacji i okej, my możemy dać ci narzędzia do tego, ale praca tak naprawdę leży po twojej stronie. Skupienie psa. Wymawiamy imię i 3 razy robimy powtórkę, kiedy tylko pies na nas spojrzy, od razu nagroda.
Chlopenek?
Dobrze.
Super! Pies działa?
Trufelek? Dobrze.
Okej, dobra. Hej, tylko o mnie.
Trufelek? Dobrze. Szczeniaczki, powiedzcie, w jakim wieku generalnie z psem najlepiej przyjść do takiego przedszkola? Czy są jakieś ograniczenia wiekowe, takie z góry narzucone?
Ten krytyczny moment, w którym psy najbardziej się uczą, zamyka się około 12-14 tygodnia życia psa. Więc tak naprawdę, kiedy mamy tego psa już zaszczepionego, to już jesteśmy bardzo na granicy. Więc tak naprawdę im szybciej, tym lepiej. Natomiast my nie mamy tak naprawdę takiej górnej granicy.
Granicy górnej. I co warto powiedzieć, to to, że psa da się nauczyć w każdym wieku. Wielu rzeczy tak naprawdę. To nie jest tak, że mam 8 czy 9-letniego psa i nie będę w stanie już nic z nim wypracować.
Szkola, nasz najstarszy kursant ma teraz 12 lat.
Czyli przedszkole to tylko nazwa, równie dobrze moglibyśmy powiedzieć Uniwersytet Trzeciego Wieku też byłoby dobrze.
Tak.
Jak najbardziej tak.
<laughs>
No dobrze. Uciekło mi pytanie, ale to nie szkodzi, to się wytnie. Co robimy w tym psim przedszkolu? To wygląda tak pokrótce, opowiedzcie.
Pokrótce mamy schemat oparty na nauce podstawowych komend, natomiast to nie jest tak, że przychodzimy na zajęcia i uczymy się tylko siad, leżeć, daj łapę. My tę komendę wplatamy jak najbardziej, bo komenda do mnie na przykład to jest komenda potencjalnie ratująca psu życie, tak? Dlatego jest to bardzo dla nas istotne. Natomiast my bardzo dużo też stawiamy na to, żeby pokazać tym opiekunom, w jaki sposób oni mogą spędzać czas ze swoimi psami, czyli wprowadzamy sobie elementy na przykład pracy węchowej na zajęciach. Wprowadzamy sobie elementy takich kreatywnych, tak, nic nie robienia.
Nic nie robienie.
To jest hit, bo uczymy, jak sobie na przykład iść z psem na kawę. W taki <laughs> sposób, żeby...
Tak. Albo jak sobie pojechać na wycieczkę i w górach potem sobie usiąść i odpocząć i chwilę posiedzieć.
Więc teraz zadanie dla Was. Wrzucamy po parę smaków znowu do naszych mat i zabawek węchowych.
Szukaj. Szukaj tam, szukaj.
Szukamy jedzonka, to dobrze, żeby ten drugi pies nam nie podchodził. Tami i Trufel dobrze się znają i tam nie będzie spiny, ale jeżeli na przykład podejdzie do nas obcy pies w takiej sytuacji, albo nasz pies podejdzie do obcego psa, nie mamy gwarancji, że wyjdziemy z tego obronną ręką, tak? Wydaje mi się, że też takim ważnym aspektem, który my poruszamy na naszych szkoleniach, jest taka zabawa w tłumacza, <laughs> bo my bardzo dużo staramy się naszym opiekunom psów tłumaczyć, co ich podopieczni tak naprawdę chcą powiedzieć im i co chcą powiedzieć innym psom w środowisku, bo często jest w ogóle tak, że nasz pies merda ogonem, to my już mówimy, o super, on się cieszy.
I w tym momencie puszczamy go do innych psów i tam się robi tak naprawdę miazga.
Ja myślę, że znowu dotknęłaś bardzo ważnego tematu, właśnie to merdanie ogonem bardzo często jest mylnie przez ludzi interpretowane, prawda? Że pies właśnie, tak jak powiedziałaś, na pewno się cieszy i wszystko jest wspaniale, tymczasem on przez ten ogon często sygnalizuje zupełnie, zupełnie inne rzeczy.
Cieszy.
Na psa musimy patrzeć holistycznie i kiedy widzimy, że on merda ogonem i faktycznie generalnie jest wyluzowany, ten pysk jest taki miękki, miękkie spojrzenie, porusza się w taki swobodny sposób, to okej, możemy to uznać, że faktycznie prawdopodobnie on czuje się w danej sytuacji komfortowo. Natomiast często jest taka sytuacja, że ten pies okej, merda nam ogonem, ale ten ruch ogona jest bardzo sztywny, sztywnieje nam też całe ciało, często zaciska się pysk. No i to już nie jest <laughs> ewidentnie sygnał zachęcający do kontaktu, tylko wręcz przeciwnie, to jest sygnał, który mówi nam, że pies nie chce w daną sytuację wchodzić. On zaraz może zareagować w sposób, którego my się nie spodziewamy, bo uważamy, że on się po prostu cieszy.
Jednym z takich przykładów też jest ziewanie u psa. Bardzo często ludzie widzą, że pies ziewa i mówią, o jaki on jest zmęczony. A tak naprawdę bardzo często pies nie ziewa, jak jest zmęczony. Pies jak jest zmęczony, to się kładzie. Ziewa, jak jest zestresowany daną sytuacją, jak nie wie, jak się zachować, próbuje się odstresować w ten sposób. Pytanie w ogóle, czy jak nam w ogóle idzie. <laughs> Oni tak mówią, Boże, co one gadają?
Myślę, że też to, co my robimy. My często jak się witamy, to wchodzimy na siebie face to face, przytulamy się do siebie i to jest dla nas normalne. Psy w naturalnym środowisku nie wejdą na siebie od frontu, one zawsze będą mijać się takim delikatnym łukiem. Natomiast co my robimy? Idziemy bardzo często z psem na spacer, z naprzeciwka idzie nasz kolega, koleżanka z drugim psem i te psy na siebie prosto, bo ciasny chodnik, bo nie ma gdzie przejść. I z tego też się bierze bardzo dużo spięć pomiędzy psami, bo to jest dla nich bardzo niejasny komunikat. My idziemy na wprost, więc one od razu odbierają to, że aha, dobra, muszę być czujny, bo zaraz coś się wydarzy.
Ja bym może jeszcze dodała, że sygnał, jaki my dajemy psu, który też może spowodować czasami konflikty, to jest coś, co robimy tak naprawdę z odruchu. Bardzo często jak widzimy z naprzeciwka psa, to napinamy smycz. I to już jest taki pierwszy sygnał dla psa, że o, może gdzieś tam daleko jest jakieś niebezpieczeństwo i pies już bardziej się też napina i już się nastawia w ten sposób, że może coś jest nie tak. Nie zawsze może to tak odebrać, ale bardzo często się tak zdarza, że poprzez to napinanie smyczy dajemy psu już na dzień dobry sygnał, że jest jakieś niebezpieczeństwo, bądź w gotowości coś jest nie tak.
I to, co też my robimy, a co psa Może w jakiś sposób rozjuszyć, to jest pierwsza rzecz. Patrzymy mu się prosto w oczy i psy tego nie robią w stosunku do siebie. I drugą rzeczą, którą robimy, to jest głaskanie po główce. Rzadko który pies to lubi i my też byśmy nie czuli się komfortowo.
No ale jak to? <laughs> Ale jak to?
<laughs> Wiadomo, jak mamy gdzieś tam te swoje psy, to one są do tego przyzwyczajone i pozwalają nam na to. Natomiast jeżeli podchodzimy do jakiegoś obcego psa i głaskamy go po główce, myślę, że ty też nie czułbyś się komfortowo, jakby ktoś do ciebie podszedł i <laughs> zaczął cię <laughs> po włosach czochrać. I psy bardzo często starają się to wytrzymać, ale jeżeli mamy do czynienia z psem zupełnie obcym, no to nie możemy się dziwić, że on zareaguje w jakiś sposób dystansujący w stosunku do nas, kiedy my zrobimy coś takiego. Tamcia ma zrobić komendę zostań z krakowiaczkiem.
Zostań.
I komendę akuku, bo tego nie umiała.
A kuku.
Brawo!
Super, a kuku.
Weszliśmy w takie poważne rozmówki, a ja muszę wam zadać to pytanie, przepraszam, ale żebym nie zapomniał. Bo skoro przedszkole, to powiedzcie, czy to jest faktycznie tak jak w przedszkolu, że jest właśnie egzamin, coś słyszałem, że jakiś podobno jest.
My generalnie nasze egzaminy są bardzo trudne i nie do przejścia praktycznie, także mamy taką <laughs> skuteczność. Natomiast umówmy się, to co jest sprawdzane na egzaminie, to jest wszystko, co robimy i co powtarzamy na zajęciach oraz co powtarzamy sobie w domu z psem w komfortowych warunkach. Więc nasz egzamin to jest bardziej takie podsumowanie tego, co robiliśmy przez cały kurs. I oczywiście, jeżeli zdadzą, dostaną dyplom, certyfikat ukończenia psiego przedszkola, więc brawo!
Gratulacje.
Właśnie, egzamin jest za wami. No, powiedzcie, jak wrażenia, czy warto było się zapisać do tego psiego przedszkola?
Tak, warto było, bo Kieżmar nie umiał komunikować się z innymi psami i nie znał psiej mowy. No a teraz już fajnie, jak widać, komunikuje się z innymi pieskami i prawie na nich nie szczeka. Jeszcze mamy dużo do roboty, ale myślę, że się uda.
Bardzo mi się podobało, Lady na pewno też. <laughs> Z psią komunikacją no, troszkę mamy problem, ale musimy troszkę jeszcze popracować nad tym, no ale
I najlepiej, żeby pieski przychodziły od małego, żeby komunikowały się jako szczeniaki.
A no właśnie, wasze mają ile? W jakim są wieku?
Moja już ma rok.
No, mój też ma rok, ukończył tydzień temu.
Cześć, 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 cześć.
No cześć.
Bardzo fajne zajęcia, jak najbardziej. Ja już byłem wcześniej na zajęciach takich przedszkolnych dla piesków z chihuahuą.
Bo dzisiaj jesteś z pieskiem, który się nazywa Trufel.
Trufel, tak.
I Trufel jest w jakim wieku, powiedz?
Trufelek ma rok. To jest harcik włoski i generalnie z harcikami jest taki problem, jak się je uczy czegokolwiek, że są bardzo impulsywne.
To powiedz, z czego właściciel się nauczył. <laughs>
<laughs> To jest dobre pytanie, dlatego że właściciel też musi się nauczyć odczytywać to, jak pies się próbuje komunikować, bo wiadomo, psy nic nie powiedzą. Podstawa to jest skupienie psa, prawda? To jest też to, bo pies na przykład może mieć, jakby to powiedzieć, uwagę właściciela, jak właściciel go woła, ale pies może po prostu popatrzeć się na właściciela i robić dalej swoje. I to nie o to chodzi. Pies musi być w pełni skupiony na właścicielu. No i tego właśnie się nauczyliśmy na tych zajęciach.
Mimo że nasza kamera skutecznie rozpraszała psiaki, to wszyscy kursanci zdali, czego serdecznie gratulujemy. Przy tak obszernych zagadnieniach, jakim jest psie przedszkole, na pewno nie wyczerpaliśmy całego tematu. Dlatego jeśli tylko nasuwają się Wam jakieś pytania, a może macie własne doświadczenia z podobnego kursu, piszcie w komentarzach. Dziewczynom dziękujemy za zaproszenie, dziękujemy za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku.